Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Smakuj Życie, którą prowadzę razem z Mirindą. W lato pokazywałam Wam, jak ciekawie spędzić lato w mieście, więc teraz zapraszam Was na wersję zimową. Zostajecie na ferie w mieście? Nie szkodzi. I tak możecie się dobrze bawić. Oto moje propozycje. Łyżwy to jeden z najbardziej popularnych zimowych sportów, przede wszystkim dlatego, że można go uprawiać i w środku, i na zewnątrz. Jeżeli jeszcze nie uprawialiście tego sportu, to koniecznie musicie spróbować. Zachęcam Was bardzo, bo jest mnóstwo frajdy, a szczególnie jak jesteście ze znajomymi. Najlepiej na łyżwy ubrać się w coś swobodnego, czyli nie jakieś obcisłe dżinsy, rurki, tylko na przykład leginsy albo wiecie, grube rajstopy. Koniecznie musicie mieć czapkę i rękawiczki i to nie tylko po to, żeby wam było ciepło, ale też po to, że na przykład jak się wywrócicie, to żeby sobie nie zedrzeć dłoni. Rękawiczki w zupełności wystarczą, chyba że chcecie robić coś bardziej wyczynowego. Pamiętajcie, że bardzo ważną rzeczą jest to, żeby założyć długie skarpety, najlepiej długie i grube skarpety, bo wtedy nie będą was bolały nogi i sobie nic nie obetrzecie. I wiadomo, że można sobie na łyżwach jeździć w kółko, w jedną i w drugą stronę, ale jeżeli ktoś ma ochotę na coś bardziej challenge'ującego, to możecie sobie zrobić slalom. Czasami specjalne pachołki do slalomu są udostępniane przez właścicieli lodowiska, ale jeżeli na przykład nie ma takich pachołków, zawsze możecie wymyślić coś innego. I ja postanowiłam do tego użyć butelek Mirindy. Ale oczywiście zanim zaczniecie jakieś slalomy i poważniejsze rzeczy, koniecznie musicie się rozgrzać, czyli albo pojeździcie sobie po prostu w kółku z piętnaście dwadzieścia minut, albo na przykład jeszcze zanim założycie łyżwy, zróbcie taką krótką przebieżkę, żeby rozgrzać mięśnie, bo to naprawdę bardzo potem pomaga. Jak widzicie, wyszło mi idealnie prosto, perfekcyjnie. A przy okazji muka. Pamiętajcie, że nie w każdym miejscu możecie sobie rozstawić taki slalom. Jeżeli są takie lodowiska bez wydzielonej sekcji, takiej do zabawy, to wtedy najlepiej taki slalom, oczywiście, jeżeli się zgodzi właściciel, ustawić na środku, bo zwykle wszyscy sobie jadą w kółko, a na środku często właśnie ludzie sobie ćwiczą jakieś piruety albo właśnie robią sobie slalomy. Jednym z łatwiejszych slalomów jest slalom dwoma nogami, czyli po prostu ruszamy się z jednej strony ciała na drugą, balansujemy ciałem z lewej na prawą. Drugim typem slalomu jest na przykład jedna noga za drugą nogą, to już jest trochę trudniejsze i po prostu też balansujemy ciałem, ale już tu trzeba utrzymać, żeby ta jedna noga była z przodu, a druga z tyłu. Trzecim typem slalomu jest taki slalom na krzyż, czyli próbujemy jak gdyby objechać na zewnątrz te słupki, ale to powinny być niskie słupki, bo wtedy nie zahaczymy sobie na przykład kostką czy kolanem. Oczywiście slalom możecie też robić do tyłu i w różnych wariacjach, to są tylko zupełnie podstawowe slalomy, Tak żeby ułatwić Wam chociażby rozpoczęcie swojej przygody. Teraz spróbuję jeszcze slalom tyłem, mimo że nigdy tego nie robiłam. Nawet nie wiem, jaka jest taktyka na to, ale wiecie, praktyka czyni mistrza, sama się dowiem. O, jadę i... Udało się! Wyszło straszliwie koślawo, ale jednakowoż wyszło. No i jeszcze wywaliłam mirindę. Na lodowisku można się naprawdę nieźle zmęczyć, więc warto sobie wziąć też jakieś picie na przykład ze sobą. I coś grubego pod kurtką, żebyście mogli zdjąć kurtkę i nadal żeby było wam ciepło. La la la. Łyżwy znają wszyscy, ale co tak naprawdę wiecie o curlingu? Otóż ja na przykład nie wiedziałam do tej pory prawie nic. Oprócz tego, że używa się śmiesznych szczotek, które tak naprawdę wcale nie są szczotkami. Więc dzisiaj podejmę wyzwanie i nauczę się curlingu, a przynajmniej spróbuję i wyjaśnię wam, o co w tym wszystkim chodzi i czy curling może być dobrą zabawą, bo szczerze mówiąc, jak się go ogląda, to nie wygląda. Przede wszystkim zasady. W tej grze mamy dwie drużyny po cztery osoby, więc jest to perfekcyjny sport, żeby sobie wyjść ze znajomymi, bo jeżeli wychodzimy sobie na przykład na bilard albo na kręgle, to równie dobrze możemy też wyjść na curling i to nie jest nic śmiesznego, słuchajcie mnie dalej. Więc tak, jest dwóch szczotkujących i jak gdyby jest kapitan drużyny i jest zastępca kapitana drużyny i każdy z zawodników rzuca po dwa kamienie, bo tutaj się gra kamieniami. Są to specjalne dwudziestokilowe kamienie z granitu i to w ogóle specjalnego granitu, który jest taki, wiecie, nietłukący, że można sobie walnąć tymi dwoma kamieniami o siebie i one się nie stłuką. I cała zabawa polega na tym, że kamień musi trafić jak najbliżej tego kółka. Są dwa takie kółka na tej całej trasie i oczywiście rzuca się z przeciwległych końców, czyli jak startuję załóżmy stąd, gdzie wy jesteście, to muszę trafić aż na sam koniec tego toru. <laughs> Dokładnie. I oczywiście wygrywa ta drużyna, której kamienie będą bliżej środka. Trzeba się zaprzeć jedną nogą, wypchnąć się z niej i całym ciałem ślizgnąć się razem z tym kamieniem i pozwolić mu lecieć, płynąć i, i, i sunąć niczym foka po lodzie, aż trafi do centrum. Natomiast często zdarza się tak, że kamień nie chce lecieć tak szybko, jakbyśmy chcieli. I właśnie tu wchodzą do akcji szczotki, które, tak jak wcześniej wspomniałam, wcale nie są szczotkami. Otóż ciekawostka, szczotki były używane tylko, nie wiem, może osiemdziesiąt lat temu albo i nawet więcej. Dopiero jak curling w ogóle zaczynali, jak, jak, jak Curlingowali na zamarzniętych jeziorach. A teraz używa się takiej szczotki, która tak naprawdę jest chyba gąbką pokrytą materiałem. Otóż okazuje się, że szczotkuje się po to, żeby przyspieszyć kamień, dlatego że siła tarcia tej oto, y, tego materiału o lód sprawia, że ten lód się roztapia i wtedy lód staje się bardziej śliski i kamień jedzie dalej, sunie dalej, więc tak, ci szczotkujący są bardzo potrzebni, bo to oni finalnie kontrolują, czy ten kamień doleci, czy nie doleci. Chcę to zrobić, zaczynamy. A co zrobić, żeby się nie ślizgać na lodzie? No bo jak wchodzimy, no to w zasadzie lód i tak z tym kamieniem to nawet trudno. Więc tutaj na przykład w pudełkach mamy gumowe buty. I ja na początku pomyślałam, o super, gumowe buty, to po to, żeby się nie ślizgać. Ale wiecie co? One wcale nie są gumowe. Tu jest plastik. One są po to, żeby sunęły prawie tak daleko jak ten kamień. Więc y, tych butów nie zakłada się dwóch. Zakłada się tylko jeden, bo inaczej y, by człowiek, podejrzewam, że wywalił się na twarz. Ale wiecie, co jest w tym wszystkim najlepsze? Ja i tak chcę spróbować. Więc na samym końcu dla wszystkich, którzy będą uważni, którzy wytrwają do końca odcinka, puszczę właśnie ten materiał, kiedy próbuję założyć dwa takie ślizgające się buty. Pierwsze ćwiczenie, jakie dostałam do zrobienia, to w ogóle, żeby spróbować sobie wyjechać, tylko się boję. Muszę się odepchnąć i ta noga zostaje z tyłu. Huh, dobra. Aaaa! <laughs> A teraz czas na drugie ćwiczenie, czyli szczotka będzie pod ręką, tak jak to powinno już być. Tu powinnam mieć kamień, tu sobie zaprzeć i... i... Jakoś się dziwnie obracam na bok, nie wiedzieć czemu, ale to nawet dobrze, bo obracam się do was. A oto curlingowa ciekawostka. Czy wiecie, że nawet ziarenko piasku jest w stanie przeszkodzić kamieniowi, temu kamieniu, żeby leciał? W sensie on się może właśnie przez ziarenko piasku zatrzymać. Chwila prawdy, mój pierwszy kamień. Słuchajcie, pierwszy kamień. Dobra, robimy to. Boję się bardzo. Odpycham się, kamień. A! Stresuję się. Leć kamieniu, bądź wolny. Ej, nawet nie jest aż tak bardzo super źle. Doleciał do połowy, słuchajcie. To już jest, to już jest jakiś plus. Za wcześnie puściłam kamień. O nie, o nie. Eee. Damn! Ale przynajmniej plus jest taki, że zawsze trafiam w to samo miejsce. <laughs> Więc może jak już się kiedyś nauczę, to będę trafiała zawsze w punkt. No to teraz stres mam jeszcze większy, dlatego że już mam pomoc w postaci szczotkowniczego. <laughs> Jak się nazywa? Szczotki. Pomoc w postaci szczotkującego. Więc teraz to już nie są przelewki, tylko to już jest prawdziwa gra. Więc koniec tutaj jakichś podchodów i, i tych, i prób. Czyli teraz się odpycham i, i jak łania, sunę jak łania. Dobra. I...
Tak, leć, kamieniu! O Jezu, jak daleko, jak daleko, to tylko wszystko dzięki szczotkującemu. Boże, drużyna czerwonych wygrała. Wiecie dlaczego? Bo nie ma żółtych. Spróbuję tak mocno, tak na zasadzie jeszcze może ręką dopchnąć, bo mam za słabą nogę. Zgarnę sobie kamienia i lecimy. Teraz się musi udać. Na ugiętej ręce mocno wypchnąć trochę na środek i jadę! Aha, teraz idzie szybciej, idzie szybciej! Jezu, damy radę! Zrobimy to! Boże, to doleci! Tak! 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 Tak, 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 tak! Udało się! Ale się cieszę, serio, doleciało! I teraz, kiedy pierwszy raz udało nam się wjechać do domu, bo tak się to nazywa, to teraz ustawię na samym środku Mirindę i zobaczę, jak blisko Mirindy uda mi się dojechać. Stawiam na środku, centralnie i tu jest mój złoty graal. Zobaczymy. Dobra, czy jesteś gotowa? Bo ja nie, <laughs> ale postaram się bardzo. Znowu lekko ugięta ręka, opieram się na szczotce i raz, dwa, trzy i jadę! O nie, o nie! No, prawie, prawie, jeszcze trochę i prawie dotknęło Mirindy. Jak teraz nie pójdzie, to nie wiem, kiedy pójdzie. Już, to musi być teraz, uwaga. Leć! Leć, kamieniu! Leć! Ej, on leci! Prawie, prawie, prawie do żółtego! Ej, to już jest naprawdę blisko, to już jest prawie, prawie wygrana. Perfekcyjnie. Yeah. Tak to właśnie wytrwałość zwycięża. Teraz prawdziwe wyzwanie, bo będę szczotkować. Stresuję się równie mocno, bo nawet nie wiem kiedy i jak, ale jedziemy. Dobra. A! O nie, o nie! O nie mogę! A! Dotknęłam kamienia, dotknęłam kamienia! Myślałam, że się po drodze <laughs> wezmę, poślizgnę i po prostu upadę na twarz. I dotknęłam kamienia, a tego nie wolno robić. No i myślę, że robiłam to za słabo. Czy robiłam to za słabo? Za słabo. Tak też myślałam. Boję się, boję się, boję się, boję się, boję się. Aaaa! Jezu, znowu dotknęłam, znowu dotknęłam. Aaaa! Przeszła, przeszła do niebieskiego.
O, to jest bardziej stresujące niż to rzucanie kamienia. Boże, jak się zmęczyłam. A to dopiero mój drugi raz, jak to jest możliwe. To jest dopiero curling. Ludzie się śmieją ze szczotek, tak? To spróbujcie. Dopóki nie spróbujecie, nie będziecie wiedzieć, jak bardzo to jest trudne. Chwała dla szczot. Chwała. Dziękuję. Jezu, jakie to było męczące. I możecie się śmiać, ale serio, tak mi się chce pić, że nawet wezmę mój, mój filmowy rekwizyt i ukradnę z pola gry, bo to jest dopiero hardcore. Ja myślałam, że się zmęczę przy rzucaniu kamieniem. O nie. Chcecie sobie pojeździć na desce albo na nartach, no ale przecież w końcu zostajecie w mieście i nigdzie nie jedziecie w góry. Ale jak widać, na przykład w Warszawie to nie jest żaden problem, bo przynajmniej w Warszawie istnieje coś takiego jak Górka Szczęśliwicka, gdzie możecie sobie pojeździć na snowboardzie, na nartach i przy okazji mieć widok na samo centrum miasta i wieżowce. I ostatnio zdarza się tak, że w zimę coraz częściej nie ma śniegu, ale to też nie jest problem, dlatego że tutaj w ogóle możecie jeździć cały rok i nawet jak nie ma śniegu. Niesamowite? No niesamowite. Więc sprawdźmy, jak to się jeździ. Powiem wam, czy jest trudniej, czy łatwiej, fajnie, czy nie. Zapraszam. Voila! Wiatr w oczy, nie, nie wzięłam sobą gogli, bo pomyślałam, eh, po co mi na takiej krótkiej trasie, ale jednak załzawiły i powiem wam, że nie jest aż tak źle, jak myślałam, że będzie, bo się zastanawiałam, no dobra, no ale jak można jeździć po sztucznej trawie, a to się okazuje, że całkiem nieźle. Strasznie szybko się wyhamowuje na tym podłożu.
Chciałam do Was zagadać, że tak sobie jeżdżę i też sobie pomyślałam, że to jest super opcja, żeby sobie praktykować przed rozpoczęciem sezonu. Zanim zaczniecie jeździć tak naprawdę w górach, to proszę bardzo, tu możecie sobie poszkolić. Teraz akurat nie ma śniegu, ale jeżeli u Was w ferie będzie śnieg, to koniecznie wypróbujcie też nart biegowych, bo ja zawsze chciałam to zrobić, ale niestety nie miałam okazji, bo na przykład w tym roku no nie ma śniegu. A kiedy robi się ciemno, to dla naszych zmysłów najpiękniejsze są światełka. I takie oto iluminacje, specjalne iluminacje świetlne są robione w wielu miastach w Polsce, a w Warszawie mamy najfajniejsze w Łazienkach Królewskich i w Wilanowie, gdzie właśnie jestem. I chciałam Wam pokazać, jak jest pięknie i magicznie i że naprawdę warto tutaj przyjść któregoś wieczoru, bo jest już otwarte od godziny szesnastej i przejść się i poczuć się dosłownie jak w bajce. Jest to naprawdę wyjątkowe, dlatego że możecie to zrobić tylko w zimę, bo w lato takich iluminacji nie ma. Iluminacje zmieniają się z roku na rok, są różne kształty, różne kolory. Macie niesamowitą okazję do zrobienia przepięknych zdjęć. Ja po prostu nie mogłam się oderwać od tych wszystkich światełek i po prostu za każdym rogiem czekało mnie coś nowego, coś jeszcze bardziej ciekawego, coś jeszcze piękniejszego. Sprawdźcie koniecznie, gdzie takie iluminacje są w waszym mieście, bo naprawdę warto. Dajcie znać w komentarzach, co wy lubicie robić w waszym mieście i oczywiście pamiętajcie, że odcinki Smakuj Życie pojawiają się co miesiąc, a my widzimy się już w następną środę. Pa, pa, pa! I teraz, tak jak obiecałam, przyszedł czas na wyzwanie. Mam tu jeden śliski but, tak zwany slipper, a na sobie mam drugi śliski but, tak zwany slipper.
I uwaga, stoję. Okej, nie jest źle. Wow, dobra. Jakoś lewa, mam wrażenie, że jest bardziej śliska. Ja idę, i, idę albo nie idę. O! Ej, idę. Prawie. Muszę takie robić posuwiste ruchy. Prawie. Niczym królewna. O Boże. O, o. Okej, macie to. Widzieliście to? To było specjalnie dla was. Bang! Jeżeli jeszcze chcecie zostać na YouTubie, to kliknijcie w film po lewej albo po prawej. A jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to koniecznie to zróbcie, klikając w moją okrągłą twarz po prawej. Pa, pa!